Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem milosztor i w imieniu Dominacji zapraszam Was na kolejne spotkanie, kolejny skrót z meczu w Memorial Radosa na fvpa.pl. Przed nami 1/4 finału, w której zmierzymy się z drużyną No to Rasizm, czy No to Racism, zależy jak kto powie. Zatem, co to za drużyna, co to za przeciwnik, tak naprawdę nie mam zielonego pojęcia, z kim się zmierzymy. Mogę Wam tylko powiedzieć, że drużyna ta aktualnie gra w drugiej lidze, znajduje się gdzieś w połowie tabeli. Zatem myślę, że przeciwnik nie jest dość wymagający. Oczywiście, tak jak wspominałem w poprzednim materiale, liczymy na co najmniej półfinał, jak nie finał, gdzie właśnie dopiero w tej fazie pucharu zaczną się schody. Zatem zapraszam Was na ten skrót, a jeśli chodzi jeszcze o poprzedni mecz z drużyną KSKosmos.pl, no to odnotowaliśmy dwa pewne zwycięstwa. Jeśli nie oglądaliście jeszcze tego skrótu, to gorąco Was zachęcam. Wszystkie skróty z memoriału macie w playliście, a link do playlisty macie na dole w opisie lub po prostu klikając na prawy górny róg, gdzie macie udostępnione karty. Zatem zapraszam Was na skrót. Do usłyszenia.
No jest.
Tak, Tak, potwierdzam.
Pierwsze sekundy.
Forza, forza. Jak cholera.
Forza 6.
Czekajcie, Steven jest? Steven, halo.
Dobra.
A wiecie, kurde, że za 2 tygodnie demko będzie 16.
jedziemy.
Że się zwiesił.
Brawo.
Nice, 100 milionów.
Ale dziwnie to było, bo mi na początku zaczęło
Brawo.
Bramkarze ma.
Trochę się chyba zwiesiłeś.
od tej piłki i odbiegać.
Nie, tam coś zblokowało mnie, tylko nie wiem, czy musiał jakaś animacja odbijania się była, czy znowu.
Dobra, wrzuta.
No nie, moja asysta. No
nie. O ja pierdzielę, jaki pech. Może na bota by wpadł, jakby strzelił też.
Wujalas?
Wow, co za piła.
Najlepszy napastnik.
Nice, Axel.
A żeście tam dwóch zbiegli, kurna, i nikogo potem już nie było na sekuracji.
Ole bomba.
Nice.
Jest!
Yeah. To zero.
100 bani.
Ej, tutaj, gdzie jest twoja nutka tradycyjna?
Tu, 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 tu.
Kurde, nie przygotowałem się, przepraszam.
Tu, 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 tu.
A może teraz?
Nie lepiej nic nie rób, bo ci jeszcze wywali.
Wszyscy wskazywali ich na porażkę, a tymczasem grają znakomicie. Wydaje się, że zaskoczyli wszystkich.
My mamy chyba jako jedyni taki stały tego skład, nie? Że tam nie ma żadnej mieszanej.
<clears throat> Owszem.
Idziemy.
No nie, moje asysty. Gdzie są moje asysty?
Lol, jeszcze wrzuta.
Ładnie.
No broni to.
Jaka animacja.
Moja jeszcze.
Brawo. Co się w ogóle dzieje, jaki to jest
Pierwszą.
Raz powiedzą do mnie wrzutki.
Kurde, dobre było.
O kurde.
Harpio.
Tak jest.
Zajebiście.
Bot Strowiego co zrobił.
Gola strzeliłem, nie będąc.
Nie, miałeś...
Brawo,
Nie, podałem.
Asysta drugiego stopnia.
No.
Dobrze. Też mój bot się do czegoś przyda.
Kurde, nie puściłem, no.
Po linii. Teraz zaufałem.
Patrz, patrz jak bot strzela, patrz to!
Spalony.
A nie spalony.
No nie wiesz.
V.
Jakim cudem? No, do bota.
Walcz.
Dobrze, spokojnie. To tu lecą.
Nice.
Brawo.
Mam asystę.
Ale to
Także no.
Na fartę chyba wyszło.
Zgra to? Nice. Oj, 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 kontuzja. Dobra, piła. Nice.
Nie wierzę.
Lukę.
Brawo! Ale bomba!
Nie wierzę. Ej, puść, puść.
Wszystko bramkarz puszcza.
Kurde, nie, nie to.
Co to?
Myślę, że Co to za kicie?
Jezu, co to było?
Weź, psujesz jeszcze atmosferę. O, jeszcze czerwo na koniec.
Nie no, żółta.
Dawaj piłę.
Także no.
Koniec.
O, GG. GH w sumie.
Good half.
Trawi niby pierwszy skład, no ale oglądał z trybun. Sprawiedliwość dosięgła.
No, dopiero drugą połowę.
Nie,
Swoje zrobiłem i poszedłem na.
No właśnie nie umiem znaleźć.
To wpisz Bayern München Goal Song.
Do kontra.
Nie chcę nic mówić, ale man of the match Fabregas.
Miał, żeby w Chelsea tak grał.
No. Jest, gramy. No to go.
No ale mogą kogoś wywalić wtedy rip.
Rip. Jak tam?
Ale kurwa animacje zjebane.
Dobra. Nice.
O, dobra, szczoł.
No ładnie.
Za mocno.
Oj.
Ja.
Ej!
Ej, no nie wierzę.
A co to wszystko w lodów?
Nie pytaj, proszę cię.
Przewrócił się z wrażenia.
No ale że to tak weszło.
Też to nie wierzę, że tak późno zareagował.
Długi zagraj.
No sprawdź, tak daleko.
Pierwsze 45 minut za nami, rezultat 1-0.
Tu,
Oho, mamy zaskoczenie.
Ja nie chciałem do ciebie, Ryzie, chciałem tam do przodu, nie wiem, tam blisko miejsca.
O cholera, opaska.
Po prostu wybiegałem z muru.
Statystyki i porównania.
A ja mam blisko kamerę i miałem tylko na zawodnika, więc nie wiedziałem, co się dzieje z przodu nawet.
Co to kurwa było, nie trafił w piłkę.
Uuu, wuja Alas. Wuja Alas, co was porobił teraz.
Dawaj.
Fineską, Boże.
Podejdźmy do niego może. No właśnie.
Ja!
To jest bzdura, już nie mogę nic zrobić.
Czemu nie strzelałeś?
No strzelałem, cały czas spamowałem guzik.
Ja.
Fart, nie fart, wpadło.
No ja.
Nic nie wpadło.
Good game.
No jest awans, ale ten rewanż, no najlepiej nie wyglądał.
No ciężko to.
Zawsze te rewanże mamy pechowe.
Zabrakło nam bota na napadzie. Dosłownie.
Stąd co się z nimi mówi, że jak strzelą gola, to awansują.
Ja się nie śmieję, ja mówię serio.
Ale jaja.
Bot zagrał 100% lepiej, nie?
Ogłoś się, że dominacja się wycofuje z tego z rozgrywki i oni awansują.
Honorowo.
Tak. Lamimy, bo nam gola strzeli.
Ale chętnie zagrałem mecz o trzecie miejsce.